Cześć, dzisiaj krótko o bezpiecznikach i przypadłości Laguny, która się zdarza czasami. Ostatnio pomagałem koleżance, której Laguna, akurat u mnie jest benzyna, tam był diesel. Niby akumulator działał, a tam nie chciało kręcić. I co się okazało, że padł bezpiecznik. Bezpiecznik od sterowania rozrusznikiem, który jest tutaj, jeżeli byście go szukali. Jak się tutaj dostać? Najpierw ta czerwona zawleczka do góry, później tu odginamy i ta puszeczka nam się otwiera. I co? I gdzie ten bezpiecznik? Już Wam mówię. To jest moduł, w którym bezpieczniki są od spodu. Żeby się do tego dostać, trzeba podwadzić tutaj. Renault to dobrze wymyśliło, żeby się tam za łatwo nie dostać. Wyjmijmy nasz standardowy scyzoryk i spróbujemy się tu dostać. Jeszcze oczywiście nie wyjdzie tak łatwo, bo jest to wciśnięte. Dlatego podwadzamy tutaj i tutaj. Tu są takie łapki. Tak samo z drugiej strony. Też nam tu pasuje troszkę podwadzić. O, już prawie idzie. I teraz tak. Tu się to trzyma na tych kablach, które tu wchodzą. Nie będę tego całkiem wydzierał. Ale tutaj od spodu, tu już są nasze bezpieczniki. Albo dobra, dla Was zrobię wyjątek. Jeszcze kawałek to wydrę. I to jest w zależności od tego, jaką macie skrzyneczkę. Będziecie mieli bezpieczniki w różnych miejscach. A bezpiecznik, który nas interesuje, to jest właśnie ten tutaj koło tej pierwszej szarej wtyczki. Drugi bezpiecznik od niej w tym miejscu, gdzie pokazuję palcem. I tam jest bezpiecznik 25 A i on odpowiada za kręcenie rozrusznikiem. Jak chcecie tam lepiej dostać, no to tutaj osłona akumulatora w górę. Ten przewód trzeba odblokować, on jest tutaj złapany. I wtedy ładnie Wam to wyjdzie. Tą wtyczkę możecie sobie spokojnie odpiąć i wtedy cała ta plątanina wychodzi. Czyli jak widzicie, no można było ukryć jeszcze bardziej, ale postarali się i tak bardzo, bardzo. Ten bezpiecznik. To jest bezpiecznik, który jest na schematach oznaczany bodajże F19. Jeszcze Wam to potwierdzę w opisie. I tak jak mówię, jeżeli rozrusznik nie kręci, nie daje żadnego znaku życia, no to wtedy prawdopodobnie ten bezpiecznik 25 A mały jest spalony. Jeżeli nie wiecie, gdzie znaleźć zapasowe bezpieczniki, no to już Wam pokazuję. Tutaj w kabinie Za tą szufladką od spodu macie komplet bezpieczników, jeżeli o to dbacie. No i tu jest biała 25. Wymieniacie i auto spokojnie zakręci. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik nie przyda, bo to jest trochę problematyczne, jak na mrozie auto nie chce Wam kręcić. Ale gdyby się przydał, no to odjedziecie. No i co, jeżeli uważacie, że takie treści się przydają, to piszcie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, też piszcie w komentarzach. Po więcej subskrybujcie, lajkujcie. I na dziś to wszystko. Dzięki. Cześć.